Witam. Ładowareczka na boku, bo dostała podkład. Wybrałem taki popielaty, a kolor jeszcze nie wiem. Może biały albo zielony, jasny. Także tak. Tutaj przed malowaniem oczywiście uszczelka. Będzie widać? Jest nówka. Uszczeleczka na tył i na przód. I były zabite uszczelniacze. Został tylko wlać olej, ale to będzie wlany dopiero po wymalowaniu na kolor. Jak już będzie stała na kołach, tędy się wleje albo tym otworkiem. To się odkręcę na ampuł bodajże 12. Tak, ampuł 12. No i z tej strony też jest. O, tutaj dokładnie tu i z drugiej strony, tylko że jest odwrotnie. No, także ładowarka na boku. Tak to wygląda. Koła ściągnięte. A tutaj z jednej strony są, później przełożę na drugą stronę i odwrócę ją na lewy bok. I też prysnę. Także tak, co tam? Tutaj ten przód zrobiłem, złożyłem cały to ramię. O. Jest złożony. Może się przesunie. O. Troszkę O. Troszkę przeholowałem z rozcieńczalnikiem. O, zacieki się porobiły, ale nie jest źle. Wszystko tu wymalowane. Gumy. Gumy oczywiście, nówki. Bo tamte w poprzednim chyba odcinku bodajże to było badziewie. Gumy założyłem nówki. Tu jeszcze dokręciłem, zabezpieczyłem to drutem, bo to żeby się nie odkręciło. Także tutaj też gumy są. Miałem to odkręcić i zostawić czarne, ale o, tam nie domalowałem. Miałem to czarne zostawić, ale to wszystko poszło. To wszystko pójdzie na kolor. No, także jedna strona gotowa, wyschnie. Po weekendzie to się pryśnie drugą stronę. No tutaj. Tu jest ten stary, co wam pokazywałem. A z drugiej strony jest... O, tu są nowe. Te są nowe gumy. Takie masywne, duże. Widać? Widać. O, tu widać fajnie. No i wymalowałem wszystko. Tu też tutaj w miejscach. O, jaki tu zaciek, ja pierdzie. W miejscach, gdzie będą kalamitki, smarowanie słożni, to wkręciłem takie śrubeczki, żeby mi tam nie... O, i tutaj też zabezpieczyłem, ale nie zabezpieczyłem tutaj tego gwintu, ale to myślę, że i tak wkręci. Co tu jeszcze miałem? No tutaj w przodzie. W przodzie też. O kuźwa. W przodzie wyschło to? Ale to takie jeszcze klejące. O, jakie zacieki. Patrzcie, tu zacieki. Same kropki. <laughs> No, tu też zabezpieczyłem. Tu, tu i z drugiej strony. O, tu są właśnie zabezpieczone gwinty, żeby było.
Żeby było dobrze wkręcić kalamitkę. No. Tutaj idzie bolec, kurde, na siłownik. A tu zabezpieczenia łyżki. Łyżka stoi, czeka w kolejce. No. O tu też będzie malowana, tylko pierw wymaluję to i nie ma miejsca. I tu sobie porozkładam i prysnę podkładem też. No, także no, jest okej, spoko. Tu już schnie. Nie, już się nie lepi. Co tam jeszcze? Tu idzie siłownik do skrętu. Tu idzie bolec 25. Tu też idzie takie. Można by było na przykład zrobić krótszy. Na razie będzie taki, ale jak w przyszłości to można by było zrobić gdzieś tu bolca przyspawać, jakieś zastrzały. Można by było tu siłowniczek jakiś, bo to nie będzie jakiejś tam siły, znaczy siła będzie, nie wiadomo, ale no już suche, ale zacieków, o, tu jest zaciek. Pięknie, kuźwa. Za bardzo przeholowałem z rozcieńczalnikiem, bo tu, o, i tu są te sworznie zabezpieczone przed odkręceniem. Sworznie, przeguby, jak tam kto to nazywa. No i tutaj też jest. Widać będzie go? O, tu widać w całości od dołu. Widać? O, też zabezpieczony jest. No i ten też jest. Tak, żeby się nie odkręcił.
Dokręciłem, nasmarowane. Także nie ma tutaj kalamitki, bo w tych od Kamaza, w tych dużych takich, no to tam jest kalamitka od góry, a tu nie ma. Można by było ewentualnie tu wykręcić, przewiercić, zrobić gwint. Zrobić gwint i szóstką albo piąteczką takie szóstki. Bo tu szóstki mam takie. O, tu widać. Tu będą szóstki. No. I z boku zrobić, ja wiem, czy to by spełniało funkcję. Na pewno by smarowało i wiadomo. Także tam jest nasmarowane. Jest w tych. No dobra, no to tyle. Tyle się zrobiło dziś. Będziemy kończyć. Miłego weekendu życzę. Na razie, cześć.